Witam na kanale Telefonshreka. Jak się już możecie domyślić, będziemy robić kolejny unboxing. Plus do tego kupiłem nowy monitor, więc go przetestujemy oczywiście, choć raczej na pewno działa. Czas otworzyć naszą paczkę. Teraz mnie naprawdę bardzo zszokowało, ponieważ tu są jakieś ciuchy. To nie wiem, co to. To są jakieś rozdarte ciuchy. Na szczęście się okazało, że te ciuchy były ochroną tych części, które mi przyszły. I to są te części. Między innymi płyta główna, karta graficzna, dysk, zasilanie, kości RAM, przycisk do uruchamiania komputera z obudowy oraz wentylator. Minus jest tego taki, że teraz mój pokój wali dymem. Nie wiem jakim, czy takim zwykłym, czy papierosowym, ponieważ te ciuchy właśnie śmierdzą takim dymem. Ale doceniam mimo wszystko gest gościa, że chciał jak najbardziej, jak najlepiej zabezpieczyć te części, więc problemu o to żadnego nie mam. Ja już sobie podepnę RAM do tego. Sprawdzamy monitor. Dobra, ładuje się. Monitor działa. Natomiast w następnym odcinku składamy tego oto komputera.